Ktoś tam wrzucił jakiś komentarz, żebym nagrał filmik o niżu demograficznym czy coś takiego, dlaczego jest spadek populacji, mniej narodzin, tego typu sprawy. Spoko, myślę, że temat jest ok, mogę coś nawinąć ciekawego. Mam troszeczkę rozmyśleń na ten temat, jak ja to widzę. Po pierwsze, jaki jest w tym problem, że w ogóle jest zaniżony wzrost populacji? Osobiście ja uważam, że żaden. Bo <clears throat> więcej ludzi nie oznacza więcej dobra, to chyba jest oczywiste. Z reguły jest wręcz przeciwnie, więcej ludzi to więcej problemów. Ludzie często rozmnażają się po co? Po to, żeby mieć dziecko po prostu, sami nie wiedzą po co. No bo by wypadało mieć, tak, skoro sąsiadka ma, no to głupio, żebym ja był sam, tak. Poza tym, co mam robić w życiu, no to sobie zapuszczę dzieciaka, żeby mieć jakieś zajęcie, jakiś cel w życiu, jakiś sens niby w życiu. Nie mówię, że to jest złe, że to jest bez sensu, tak, bo czasami no rodzina to jest dobry pomysł, oczywiście, jak najbardziej. Tylko chodzi mi o to, że więcej ludzi nie oznacza lepiej, bo jak ci przytomni bardziej umysłowo, jak się tak rozejrzycie, to chyba widzicie, że dużo jest rodzin no, takich trochę patologicznych, gdzie mają sporo dzieci i nie wprowadzają żadnej wartości w życiu, ani dla innych, ani tak naprawdę dla siebie samych, no bo rozmnażają się nie mając do tego warunków dobrych nawet. Czyli nie oferują żadnej jakości życiowej, dobrej, wyższej dla swojego potomstwa, bo nie chowają ich w dobrych warunkach, po pierwsze. Więc dużo ludzi się rozmnaża bez sensu, nie dając żadnej wartości, nie wnosząc, wręcz tworząc sobie kłopoty poprzez robienie dzieci sobie i tym dzieciom i innym. Ale to jest chyba oczywiste, więc nie będę się na ten temat rozwodził za bardzo. Poruszę trochę mniej oczywiste aspekty. Jaki jest problem w ogóle w tym całym spadku demograficznym? Myślę, że główny problem, jaki jest rozpatrywany, to to, że jak zwykle chodzi o hajs, jak zwykle, no bo nasza zjebana cywilizacja rozpatruje pod kątem tych wartości to, co jest ważne, a co nie. Czyli czy można na tym hajs zarobić, czy nie. Co jest bardzo upadlające dla dobra, dla ludzkiej duszy, degradujące.
jest patologią samo w sobie, żeby rozpatrywać problem monetarnie w kwestii tego, że jest zaniżony demograficzny wzrost, czy coś w tym stylu. Bo co, bo jak będzie mniej narodzin, to nie będzie mógł kto utrzymywać starców, bo nie będzie na emeryturę kto miał płacić? W tym jest taki problem? No okej, dobra, jest problem, ale to z tego względu mamy robić sobie dzieci, żeby miał się ktoś opiekować nami na starość? Przecież to jest egoistyczne, tak? To ja będę sprowadzał dziecko na świat, nie dając mu żadnego szczęścia w tym świecie, ale będzie mi pomagał przysłowiowo zmieniać pampersy, powiedzmy, tak? Teoretycznie, metaforycznie mówiąc, na starość. No to to jest czysty egoizm, tak? Kolejna kwestia. Pytanie, po co się rozmnażać? W dzisiejszych czasach szczególnie, gdzie no, stan świata nie polepsza się, zło zakotwiczyło się tak dobrze na tej planecie i tak znakomicie zarządza, rządzi właściwie, dyma dobro, można powiedzieć, że praktycznie nie mamy szans się wyrwać z tego, więc będzie coraz gorzej, więc jaką przyszłość dajemy dzieciom, sprowadzając je na tą chorą planetę, gdzie rządzi zło. No żaden to prezent, tak? Ja osobiście właśnie z tego względu głównie nie chciałbym się rozmnażać, bo chcę być dobrym ojcem i dlatego nie sprowadzę swojego potencjalnego dziecka na ten zjebany świat, żeby się nie męczyło. Po prostu nie żyło w tym piekle tak naprawdę, które się szykuje, już powoli jest. Po co? Życie na tej planecie praktycznie nie ma sensu, bo rodzisz się po to, żeby służyć złu, pasożytom. Takie to zajebiste, tak? Służysz destruktywnej sile, która doi z siebie dobro z twojej duszy, można powiedzieć. Wysysa to, co cenne. W tym społeczeństwie tych właśnie, powiedzmy, bardziej świadomych, to nazywa się to luszem, lusz, czyli ta energia cierpienia, którą pozyskują te demony niby, co rządzą tym światem. No to załóżmy, że to jest prawda, no to to zło, jesteśmy tu po to, żeby produkować dla nich lusz, czyli tą energię cierpienia. I to by miało sens, bo tak to wygląda wszystko. Niestety tak jest, podejrzewam. Chociaż trudno sobie to wyobrazić, no ale tak wychodzi na to, że tak jest. Teraz Ja osobiście trochę jestem antynatalistą, czyli jestem za nierozmnażaniem się z tego względu, co powiedziałem przed chwilą. Ale tylko trochę, bo też uważam, że szkoda trochę, że dobrzy ludzie się mniej rozmnażają, a w sensie ci kumaci, a ci tępi, nieświadomi się bardziej rozmnażają, więc to tworzy ten dysbalans, gdzie zawsze zło będzie przeważać. Bo dobro nie ma ochoty się rozmnażać w tym syfie, a głupota nie widzi, że zło rządzi światem, więc się rozmnaża, myśląc, że jest wszystko okej. Widzi w różowych okularach ten cały syf. No i to jakby zniechęca mnie automatycznie, żeby wydawać dziecko na ten świat, ale z drugiej strony szkoda, że coraz więcej jakby no debili jest, a coraz mniej mądrych ludzi, no bo ci mądrzy nie chcą się rozmnażać. <clears throat> To jest ten problem tak naprawdę. Tak poza tym osobiście ja ten świat widzę jako <clears throat> więzienie bez wyjścia, jako świat piekielny, którym rządzi zło. Tutaj nawet nie da się promować dobra, dobrych wartości, bo za bycie dobrym jesteś atakowany i karcony. Generalnie masz gorzej, masz przejebane, będąc dobrym. Cwaniak ma o wiele lepiej, nawet jak jest trochę głupi, niż mądry, dobry człowiek. Z prostym językiem, tak, świadomy, no to będziesz miał utrudnione, przejdziesz przez wiele, wiele więcej trudności niż taki cwaniaczek, co sobie działa zgodnie z tym całym gównem, syfem, który uległ temu złu, działa zgodnie z tym złem, no i jest wynagradzany przez zło monetarnie i nie tylko. Ma łatwiej z kobietami, łatwiej mu wszystko, rodzinę założyć i tak dalej. Także, jak widzicie, jesteśmy zachęcani na tym świecie, żeby być złym cały czas. Ja jestem zachęcany cały czas, żeby nie mówić tej prawdy, co wam teraz mówię. To ja robię tylko dla, można powiedzieć, dlaczego? Dla własnej duszy, szacunku samego siebie, dla samego siebie szacunku. Dlatego, że jestem świadomy tego. Dlatego, że się nie godzę na to zło, w którym żyję. Dlatego to mówię. Nienawidzę tego świata. To jest skurwiały świat, który nie powinien istnieć. To zło nie powinno istnieć. Ten cały system jest oparty na złych wartościach niszczycielskich, które tworzy właśnie ten luz, który wcześniej mówiłem, tą energię cierpienia, piekło, tworzy piekło. I ten cały system monetarny to jest zło.
Wiara w niemoralny rząd, tak? Czyli w niewolę tak naprawdę. Nie chcę z tym mieć nic wspólnego. Nie pamiętam, żebym się pisał w ogóle na to, żeby się tu wcielić i żyć w tym gównie. Ale wracając do tematu, bo znowu odbiegłem od tematu, trochę mnie poniosło. Miałem mówić o spadku populacji. Nie jest to żaden problem, bo populacji jest strasznie dużo. Jesteśmy jak bydło hodowani na ilość, żeby produkować właśnie ten lusz, cały syf, to wszystko. Więc im mniej ludzi, tym lepiej tak naprawdę. Jakby w ogóle ludzi by nie było, tylko sama natura, to byłoby nieporównywalnie lepiej. No chyba, żeby ludzie działali na dobrych wartościach, bez bycia zawładniętym przez zło, no to wtedy moglibyśmy stworzyć raj na tej planecie i byłoby nawet lepiej z nami niż bez nas. Moglibyśmy piękne krajobrazy tworzyć, permakulturowe i tak dalej. Permakulturowe. No zgodnie z naturą byśmy mogli żyć, tworzyć, jeszcze bardziej wzbogacać piękno natury, jakieś piękne budowle, opiekować się zwierzętami, żeby były szczęśliwe wokół nas, bo my automatycznie lubimy zwierzęta, tak kochamy, są słodkie, urocze zwierzęta, stworzenia, więc w raju jakbyśmy sobie żyli, no to byśmy jeszcze bardziej się nimi opiekowali prawdopodobnie i byśmy byli szczęśliwi z tego powodu, no bo to by napełniało nasze serca radością, jakbyśmy się opiekowali zwierzętami na przykład i te zwierzęta by nas kochały, byłoby coraz gorsza jakość życia jest, bo coraz droższe, coraz wyższe ceny są po prostu, coraz ciężej się żyje. Zwykła praca nie potrafi utrzymać rodziny. Mieszkania, jak wiadomo, są bardzo drogie. Kryzys jeden pogania drugi, więc się odechciewa znowuż z tego powodu produkować. Dosyć oczywiste. Kryzys wisi na kryzysie generalnie. Ja na przykład osobiście nie chcę mieć dziecka z paru względów. Ja akurat jestem wymagający pod tym kątem, żeby mieć w ogóle jakieś dziecko. Żebym chciał mieć w ogóle dziecko, musiały być spełnione pewne warunki. Mówię to akurat pod siebie, bo z tego co widzę, większość ludzi ma mniejsze wymagania co do tego, żeby mieć dzieci, czy ich nie mieć. Ja mam trochę większe, dlatego nie będę miał dzieci nigdy, bo są niemożliwe praktycznie do spełnienia te warunki. Ale to ja, takich jak ja jest mało. Więc to jest trochę odbiegam od tematu teraz, ale osobiście powiem, czemu ja bym nie chciał mieć dzieci. Z tego względu, że musiałbym mieć po pierwsze odpowiednią kobietę do tego, którą kocham po prostu, która mi się podoba, kocham ją, bo wtedy to jest taki dobry klej, spoiwo takie do trzymania nas razem, a w szczęśliwym związku szczęśliwiej dziecko się wychowuje, wiadomo, niż w patologii, gdzie kłócą się rodzice codziennie na przykład, nie? Wiadomo. To po pierwsze. Po drugie, To dziecko musiało być w dobrych warunkach chowane, żeby mi się w ogóle chciało chować, a nie w tych zjebanych warunkach, które oferuje nam ten Matrix, nazwijmy to. No i to już jest poza kontrolą moją. Myślę, że to zniechęca sporą część ludzi tych bardziej świadomych, że nie chcą po prostu się rozmnażać w świecie, który jest zdominowany przez złe siły. To wiadomo, że jak rodzisz dziecko w więzieniu, no to będzie żyło jako niewolnik. To mówię teraz do tych świadomszych, którzy wiedzą, że żyjemy w więzieniu jednym wielkim. A ci mniej świadomi, no wiadomo, mają mniejsze wymagania, bo dla nich to jest co za problem, tak? No, jest jedzenie, jest schronienie, jest zabawa i tyle chyba. To są ich wymagania. 800 plus i takie tam. Jakoś sobie poradzimy, nie? Jolka se daje radę, to ja sobie też dam radę. Sąsiadka se daje radę, a jest głupsza ode mnie, to czemu ja mam sobie nie dać rady? Mniej więcej takie myślenie. Też jakbym chciał mieć dziecko, no to musiałbym więcej zarabiać, bo stać mnie zaledwie przy moich zarobkach na utrzymanie samego siebie. Ledwo. A co dopiero rodziny. Więc tutaj też mogę sobie pomarzyć nawet jakbym chciał. Poza tym i tak nie mam odpowiedniej kobiety do tego, z którą chciałbym być na dłuższą metę. Kolejna rzecz. Ważna jest jakość genów, tak, żeby przekazać geny jakościowe. Ludzie też, dużo ludzi, no jest ogólnie degradacja na świecie, w tym też degradacja genów, tak, mamy dużo chemii, niezdrowego trybu życia. W związku z tym mamy pewne kłopoty hormonalne. Faceci już nie są tak męscy jak kiedyś z reguły, kobiety nie są tak kobiece jak kiedyś, więc nie ma tej polaryzacji, tego przyciągania, tej atrakcji, tak, więc nie przyciągamy się, nie podobamy się sobie tak bardzo jak kiedyś. Więc tutaj już jest problem ze związkami się pojawia, tak, więc z dobieraniem się w pary. Jesteśmy bardzo teraz jako cywilizacja w totalnej dupie, jak nigdy dotąd jeszcze chyba nie było takiego kryzysu, żeby było tak ciężko się dobrać w pary jak w dzisiejszych czasach. Mało tego, kobiety są rozpuszczone bardziej niż kiedykolwiek, bo feminizm przejął kontrolę mentalną nad światem. Także można powiedzieć bardzo prosto, że no dupa bardziej rządzi światem teraz niż facet. Więc no kobiety są generalnie rozpuszczone, tak, bardzo i faceci, żeby mieć w ogóle taką kobietę, muszą wokół niej latać ciągle i jej dogadzać i serwować, sponsorować i tak dalej. Co jest niegodziwe, co jest złe i Jest patologią samo w sobie. Więc to jest też duży problem, który zniechęca do reprodukcji. Kolejna rzecz, oczywiście mieszkania, wzrost cen, kryzys gospodarczy, kryzys jak zwykle wymyślony na siłę, bieda wymyślona, tak naprawdę w naturze nie ma biedy. Przy niewielkiej współpracy można by było raj zbudować, ekowioskę i tak dalej. Gdyby nie było <laughs> oczywiście głupich, głupich, złych przepisów przez te złe siły wprowadzonych tutaj, które uniemożliwiają nam robienie tego. Po prostu jest nielegalne. Robienie dobra na dużą skalę jest nielegalne, tak? Bycie niewolnikiem za to jest legalne jak najbardziej. I co najważniejsze rzeczy już powiedziałem. Coś, co ogranicza wzrost populacji. Kolejna rzecz, z tego co wiem, to te maniaki, co rządzą tym światem, te pasożyty, demony, czy jak ich tam nazwać, to oni chcą zdepopulować cywilizację tam do ponoć pół miliarda ludzi, zmniejszyć ludzkość, liczebność, żeby było łatwiej kontrolować, bo tak wielką ilość ludzi ciężko jest kontrolować, więc to jest też program depopulacji, czyli wprowadzanie kryzysu gospodarczego, zawyżanie cen domów, mieszkań, żeby się ludzie nie mogli rozmnażać swobodnie, tak? Rozpuszczanie kobiet, żeby leciały tylko na bogatych czadów, co jest nieporozumieniem jakimś. Dobra, bateria mi powoli siada, będę musiał kończyć zaraz. Się rozładowała już.